Nie wiem, co to białe jest i nie będę strzelał. O Boże. Starki 266.
O, rura.
A tu, to u góry, to masz artylerię przeciwlotniczą. A żeby było ciekawiej, to takie Starki u mnie na jednostce też były. W zaopatrzeniu. Też ich parę sztuk jeździło. Tamto to jest chyba Ural, o ile mnie oko nie myli. Tam dalej to albo będzie ZIS.
<laughs>
Nie, albo będzie to ZIS-u, albo to będzie Lublino podobne jakieś.
Jaki asystent Google.
Jakieś Lublino podobne, mi się wydaje. Co to jest tutaj? A, kuchnia polowa. Jakiś agregat czy coś. To wygląda na kuchnię polową chyba. Agregat prądotwórczy. No. No i tam jest artyleria. Szkoda, że tu wejść nie można. Wszystko jest pozamykane. No. Ale to są wszystko, kurde, to jest artyleria ta przeciwlotnicza, pelotka. No i ten migł, on jest, kurde, śliczny. Także irytujący tyle mam. Tyle się dało wejść. To byś musiał, kurde, się dogadać z władzami tutaj. No i wjeżdżaj, stary, wjeżdżaj.